Między tymi dwoma nieznaczącymi punktami geograficznymi przerysował mapę Europy, na nowo zdefiniował pojęcia wojny, prawa i nowoczesnego państwa oraz przemienił się w człowieka najbardziej przerażającego i podziwianego swojej epoki. W wieku dwudziestu sześciu lat był już generałem, który pokonywał całe armie strategiami, które zdawały się pochodzić wprost z umysłu Aleksandra Wielkiego. W wieku trzydziestu lat został pierwszym konsulem rewolucyjnej Francji. W wieku trzydziestu pięciu lat koronował się na cesarza w ceremonii, podczas której zdjął koronę z rąk papieża Piusa siódmego i włożył ją na własną głowę, symbolizując, że jego władza pochodziła od niego samego, nie od Boga czy ludzi. Europa skłoniła się przed jego legionami jak zboże przed burzą. Austria, Prusy, Rosja, tysiącletnie imperia upadały przed małym Korsykańczykiem, który przepisywał prawa wojny z każdą bitwą. Austerlitz, Jena, Wagram, imiona, które rozbrzmiewały jak grzmoty przez kontynent, zapowiadając nową erę, w której zwykły człowiek mógł stać się panem świata, ale ambicja to narkotyk, który wymaga coraz większych dawek. Napoleon nie potrafił przestać podbijać, ponieważ nie potrafił wyobrazić sobie świata, w którym nie byłby centrum grawitacyjnym. Rosja stała się jego ostateczną obsesją, ostatnim terytorium, które ośmieliło się mu przeciwstawić. Zima tysiąc osiemset dwunastego roku pożarła Grande Armée jak mitologiczny potwór. Z sześciuset tysięcy ludzi, którzy przekroczyli rzekę Niemen w czerwcu, powróciło zaledwie trzydzieści tysięcy głodnych widm. Moskwa płonęła jak gigantyczny stos pogrzebowy, a wraz z nią płonęły napoleońskie ambicje. Waterloo było jedynie epitafium marzeń już umarłych w rosyjskim śniegu. osiemnastego czerwca tysiąc osiemset piętnastego roku, pod belgijskim deszczem, cesarz po raz ostatni oglądał, jak jego wojska są rozrywane na strzępy. Święta Helena stała się jego ostatecznym więzieniem, skałą wulkaniczną pośrodku nicości, strzeżoną przez Anglików jak najniebezpieczniejszy skarb świata. Tam Napoleon spędził sześć lat, dyktując swoje wspomnienia, przepisując własną legendę. Podczas gdy jego ciało niszczyła choroba nowotworowa żołądka, umarł piątego maja tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku, mamrocząc Francja, armia, Josephine, trzy obsesje, które zdefiniowały jego niezwykłą egzystencję. Dzieciństwo cesarza, korzenie wielkości i zniszczenia. Napoleon odkrył, że podbicie całego świata oznacza utratę własnej duszy i że człowiek, który staje się większy niż życie, skazany jest na śmierć mniejszą niż śmierć. Ale aby zrozumieć upadek, musimy najpierw zbadać narodziny mitu. Napoleon Bonaparte przyszedł na świat w Ajaccio na Korsyce w tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym roku, zaledwie rok po tym, jak wyspa przeszła z rąk genueńskich pod panowanie francuskie. Ten zbieg okoliczności zadecydował o jego losie. Urodził się Korsykańczykiem, ale dorastał jako Francuz, nosząc w sobie wieczny konflikt tożsamości.
który miał napędzać jego ambicje przez całe życie. Charles Bonaparte. Jego ojciec był prawnikiem o arystokratycznych aspiracjach, który szybko przystosował się do nowych francuskich panów. Letitia Ramolino Bonaparte, matka, była kobietą o żelaznej woli, która urodziła trzynaścioro dzieci i wychowała ich w spartańskiej dyscyplinie. To ona zaszczepiła w młodym Napoleonie przekonanie, że świat należy do tych, którzy są wystarczająco silni, by go wziąć. Dziesięcioletni Napoleon został wysłany do Królewskiej Szkoły Wojskowej w Brienne-le-Château. Tam, wśród synów francuskiej arystokracji, po raz pierwszy doświadczył upokorzenia bycia outsiderem. Jego korsykański akcent, skromne pochodzenie i mały wzrost czyniły go obiektem kpin, ale zamiast złamać go, te doświadczenia zahartowały jego charakterek jak stal w piecu kowala. Młody Bonaparte pogrążył się w książkach historycznych, pochłaniał biografie wielkich wodzów Aleksandra Wielkiego, Juliusza Cezara, Karola Wielkiego. Podczas gdy inni chłopcy bawili się, on studiował mapy, analizował kampanie wojenne, kreślił własne strategie na marginesach zeszytów. Już wtedy w jego oczach palił się płomień, który miał później spalić pół Europy. W szkole wojskowej w Paryżu jego talent matematyczny i strategiczny rozkwitał jak kwiat pustyni po deszczu. Profesorowie zauważali ten dziwny fenomen. Chłopak, który potrafił w kilka minut rozwiązać problemy taktyczne, nad którymi doświadczeni oficerowie głowili się całymi dniami. Miał dar widzenia pola bitwy jak szachownicy, gdzie każdy ruch przeciwnika był przewidywalny. Każda słabość do wykorzystania, rewolucja, teatr, na którym geniusz spotyka chaos. Rewolucja francuska tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku była jak trzęsienie ziemi, które zburzyło stary porządek i stworzyło przepaść, w którą mogli wskoczyć ludzie bez rodowodu, ale z talentem. Napoleon, młody porucznik artylerii, obserwował, jak arystokraci tracą głowy pod gilotynami, jak republika pożera własne dzieci, jak Francja tonie w chaosie wojny domowej i zewnętrznej. Ale gdzie inni widzieli katastrofę, on dostrzegał okazję. Pierwszego roku, podczas oblężenia Toulonu zajętego przez Anglików, dwudziestoczteroletni Bonaparte zaproponował plan artylerii, który zmienił przebieg bitwy. Jego armaty, strategicznie rozmieszczone, wymusiły ewakuację floty brytyjskiej w ciągu kilku dni. Jakobińscy komisarze byli zachwyceni. Młody Korsykańczyk został mianowany generałem brygady, w wieku, kiedy większość mężczyzn dopiero zaczynała myśleć o karierze. Ale rewolucja była kapryśną kochanką. Po upadku Robespierre'a Napoleon znalazł się pod podejrzeniem jako zwolennik Jakobinów. Przez krótki okres został nawet aresztowany, smakując gorzki smak niepewności, który miał go towarzyszyć przez całe życie. W więziennej celi, wpatrując się w wilgotne ściany, młody generał pojął fundamentalną prawdę o władzy.
Może ona wynieść człowieka na szczyt lub zmiażdżyć go jak insekta. Często w ciągu jednego dnia, zwolniony z więzienia, Napoleon przez pewien czas błąkał się po Paryżu jak duch, zbyt młody na emeryturę, zbyt ambitny na zapomnienie, zbyt niebezpieczny na zaufanie. Rozważał nawet emigrację do Ameryki, gdzie mógłby rozpocząć nowe życie z dala od francuskiego chaosu. Historia świata mogła potoczyć się zupełnie inaczej, gdyby tej nocy nie wydarzył się incydent, który zmienił wszystko. trzynastego Vendémiaire roku czwartego, piątego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego, rojalicki tłum zaatakował konwent. Rząd republikański znalazł się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Paul Barras, jeden z dyrektorów, desperacko szukał oficera, który mógłby obronić republikę. Ktoś wspomniał o tym młodym generale artylerii, który tak błyskotliwie prowadził działania pod Tulonem. Napoleon przybył do Tuileries o świcie. Ocenił sytuację jednym spojrzeniem. Tłum rojalista kontrolował ulicę. Republikanie byli zdemoralizowani i źle uzbrojeni. Większość generałów zalecała negocjacje lub odwrót. Bonaparte zarządził coś innego. Dajcie mi armaty, powiedział swoim słynnym, zimnym głosem. Mitraille. Chwila, która zmieniła Europę. To, co wydarzyło się następnego, nazwano później Mitraille, kartaczownicą. Napoleon rozstawił działa na ulicach Paryża i rozkazał otworzenie ognia do tłumu. Kartacze przetrzebiły szeregi rojalista jak kosa zboże. Krew spływała po brukowanych ulicach jak czerwona rzeka. W ciągu godziny republika została ocalona, a Napoleon Bonaparte stał się najbardziej znanym człowiekiem we Francji. Ale cena była straszliwa. Młody generał, który przed chwilą był nikim, teraz nosił na rękach krew własnych rodaków. Tej nocy, w swoim skromnym mieszkaniu, Napoleon po raz pierwszy doświadczył tego dziwnego, zimnego uczucia, które miało go towarzyszyć przez resztę życia. Świadomości, że potrafi zabijać bez wyrzutów sumienia. Gdy tego wymaga polityczna konieczność, dyrektoriat nagrodził go dowództwem armii italskiej. Francja prowadziła wtedy wojnę z pierwszą koalicją europejską, a front włoski był uważany za drugorzędny. Większość doświadczonych generałów wolała walczyć nad Renem przeciwko Austriakom i Prusakom. Italia była traktowana jak miejsce zsyłki dla młodych oficerów bez koneksji. Napoleon przybył do Nicei w marcu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego szóstego roku i objął dowództwo armii, która była raczej zdemoralizowanym tłumem niż siłą wojskową. Soldaci nie otrzymywali żołdu od miesięcy, żywili się praktycznie niczym, ich mundury były w strzępach. Morale było tak niskie, że niektórzy oficerowie otwarcie mówili o dezercji. Ale nowy dowódca miał plan, który wydawał się szaleństwem, ale bazował na genialnej strategii matematycznej.
Zamiast atakować spojone siły austriacko-piemonckie, Bonaparte zdecydował się na taktykę dziel i rządź, rozdzielić armię przeciwnika i pokonać je kolejno, używając przewagi lokalnej, nawet gdy był w mniejszości globalnej. Kampania włoska. Narodziny legendy. W ciągu dwóch tygodni Napoleon przeprowadził serię manewrów, które na zawsze zmieniły sztukę wojenną. W bitwie pod Montenotte rozgromił Piemontczyków. Pod Lodi przebił się przez austriacki most, osobiście celując z armaty, podczas gdy kule świstały mu nad głową. Żołdacy zaczęli nazywać go Le Petit Caporal, mały kapral, z mieszaniną szacunku i czułości, ale prawdziwą rewelacją była bitwa pod Arcole. Przez trzy dni Napoleon szturmował most broniony przez Austriaków. W decydującym momencie, gdy jego wojska zawahały się pod morderczym ogniem, młody generał chwycił sztandar republikański i rzucił się na most, pociągając za sobą swoich żołnierzy. To był moment, w którym Napoleon Bonaparte przestał być zwykłym człowiekiem, a stał się mitem. Austriacy zostali wyrzuceni z północnych Włoch. Piemontczycy podpisali separatystyczny pokój. Państwa kościelne zapłaciły ogromną kontrybuję. Napoleon, który przybył do Włoch jako dowódca zdemoralizowanej armii, w ciągu roku stał się panem północnej Italii i najbardziej znanym wodzem Europy. Ale coś jeszcze ważniejszego wydarzyło się podczas kampanii włoskiej. Napoleon odkrył w sobie smak władzy absolutnej. Po raz pierwszy w życiu dowodził nie tylko armią, ale całymi terytoriami. Zawierał traktaty, nakładał podatki, kreował nową rzeczywistość polityczną jednym podpisem pióra. Władzę nad życiem i śmiercią tysięcy ludzi zaczął traktować jak naturalną prerogatywę. I wtedy poznał Josephine de Beauharnais. Josephine. Miłość czy polityczna kalkulacja? Josephine była wdową po gilotynowanym wicehrabie Alexandre de Beauharnais, kobietą o sześciu lat starszą od Napoleona, matką dwójki dzieci, o reputacji nie do końca nienagannej. W republikańskim Paryżu była uważana za salonier, kobietę, która utrzymywała wpływowe towarzystwo i handlowała informacjami politycznymi. Ich pierwsze spotkanie było układem. Józef Barras, jeden z członków dyrektoriatu, przedstawił młodego generała wdowie jako potencjalnego protektora. Josephine potrzebowała ochrony w chaotycznych czasach Termidora. Napoleon potrzebował dostępu do wyższych sfer politycznych. Wydawało się logiczne, pragmatyczne, czysto transakcyjne. Ale Napoleon, który potrafił rozgrywać armię jak pionki na szachownicy, kompletnie stracił głowę dla tej eleganckiej kreolki z Martyniki. Jego listy do niej z kampanii włoskiej są jednymi z najbardziej namiętnych dokumentów w historii literatury. Budzę się pełen ciebie. Twoja podobizna i wspomnienie wczorajszej nocy nie dają spokoju moim zmysłom. Słodka, niezrównana Josephine, jakiś dziwny wpływ masz na moje serce.
Josephine traktowała małżeństwo znacznie chłodniej. Podczas gdy Napoleon podbijał Włochy, ona została w Paryżu, prowadząc dość swobodny tryb życia towarzyski. Plotki o jej romansach docierały nawet na pola bitew. Oficerowie patrzyli ze współczuciem, jak ich dowódca. Człowiek, którego wola była prawem dla tysięcy, cierpi jak porzucony kochanek. Ten kontrast między publiczną potęgą a prywatną słabością miał być stałym elementem charakteru Napoleona. Mógł panować nad narodami, ale nie potrafił zapanować nad własnymi emocjami. Potrafił przewidywać ruchy wrogich armii, ale nie potrafił zrozumieć kobiety, którą kochał. Egipski sen, wschód jako ucieczka od zachodu po zwycięskiej kampanii włoskiej, Napoleon powrócił do Paryża jako bohater narodowy. Tłumy skandowały jego imię na ulicach. Dyrektoriat witał go z mieszaniną dumy i niepokoju. Młody generał stał się zbyt popularny, zbyt potężny, zbyt niebezpieczny dla politycznej równowagi Republiki. Talleyrand, mistrz dyplomacji i przyszły minister spraw zagranicznych Napoleona, zaproponował rozwiązanie, które miało usatysfakcjonować wszystkie strony – ekspedycję do Egiptu. Francja mogła w ten sposób zagrozić brytyjskim szlakom handlowym do Indii. Napoleon mógł zdobyć nową sławę na wschodzie, a dyrektoriat mógł pozbyć się zbyt popularnego generała bez konieczności otwartego konfliktu. Dla Napoleona ekspedycja egipska była czymś więcej niż kampanią wojskową, była wyprawą w tysiąc poszukiwaniu własnej tożsamości. Czytał podróże do Syrii i Egiptu Volneya, studiował historię Aleksandra Wielkiego. Marzył o stworzeniu nowego imperium na peryferiach trzech kontynentów. pierwszego lipca tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku francuska flota inwazyjna wylądowała pod Aleksandrią. Napoleon miał ze sobą nie tylko czterdzieści tysięcy żołnierzy, ale również sto pięćdziesiąt uczonych, archeologów, historyków, matematyków, botaników. Ta ekspedycja miała być równocześnie podboju i misją cywilizacyjną. Bitwa pod piramidami dwudziestego pierwszego lipca była triumfem napoleońskiej strategii. Mameluccy wojownicy, mimo swojej legendarnej dzielności, zostali rozbici przez nowoczesne formacje europejskie. Napoleon podobno powiedział swoim żołnierzom przed bitwą: żołnierze, czterdzieści wieków patrzy na was z wysokości tych piramid. Klęska nad Nilem. Pierwszy smak porażki, ale sukces lądowy został natychmiast zniweczony katastrofą morską. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku admirał Nelson zniszczył francuską flotę w zatoce Abukir. W jednej nocy Napoleon stał się więźniem swojego własnego podboju. Armia francuska była odcięta od Europy, skazana na wegetację w egipskiej pustyni. To był pierwszy prawdziwy szok w życiu młodego generała. Po raz pierwszy doświadczył bezsilności, klaustrofobik strachu człowieka uwięzionego we własnym sukcesie. Egipt, który miał być bramą do azjatyckiej sławy, stał się złotą klatką pod palącym słońcem faraonów. Napoleon próbował przebić się do Syrii, ale oblężenie Saint-Jean d'Acre zakończyło się niepowodzeniem.
Armia dziesiątkowana przez dżumę i wyczerpanie ledwo zdolała powrócić do Egiptu. Po raz pierwszy w swojej karierze Bonaparte musiał przyznać się do porażki, ale nawet w klęsce Napoleon zachowywał się jak przyszły władca świata. Założył w Kairze Institut d'Egypte, gdzie francuscy uczeni badali tajemnice starożytnego Egiptu. Odkrycie kamienia z Rosetty, które umożliwiło rozszyfrowanie hieroglifów, było jednym z ubocznych skutków napoleońskiej ekspedycji. Młody generał intuicyjnie rozumiał, że prawdziwe podboje są kulturowe, nie tylko militarne, ale wieści z Europy były coraz gorsze. Druga koalicja, Austria, Rosja, Wielka Brytania, napadła na Francję. Armie republikańskie ponosiły klęski na wszystkich frontach. Dyrektoriat pogrążał się w chaosie korupcji i nieskuteczności. Francja potrzebowała swojego ulubionego generała. pierwszego sierpnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Napoleon, pozostawiając swoje wojsko pod dowództwem Klebera, potajemnie opuścił Egipt na fregacie Muiron. Był to akt, który można interpretować jako dezercję lub jako polityczny geniusz. Historia zweryfikowała, że był to drugi z tych wariantów. osiemnastego Brumaire, Republika popełnia samobójstwo. Napoleon wylądował we Francji dziewiątego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i odkrył kraj na skraju katastrofy. Finanse państwa były w ruinie, armie ponosiły klęski. Brigandage, rozboje pustoszyły prowincje. Dyrektoriat stał się synonimem nieprzecień i korupcji. Francja, która pięć lat wcześniej eksportowała rewolucję do całej Europy, teraz była głodna, zdemoralizowana i gotowa na każdą zmianę. Emmanuel Sieyès i Roger Ducos, dwaj z pięciu dyrektorów, przygotowywali zamach stanu, który miał przywrócić porządek konstytucyjny. Potrzebowali jednak szabli, popularnego generała, który nadałby wojskowej legitymacji ich politycznemu przewrotowi. Napoleon wydawał się idealnym kandydatem, ale młody generał miał własne plany, które wykraczały daleko poza rolę wojskowej kukiełki w rękach cywilnych polityków. Podczas gdy Sieyès marzył o nowej konstytucji, Bonaparte marzył o nowej formie rządu z sobą jako główną osią. dziesiątego Brumera roku ósmego, pierwszego listopada tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego Napoleon został mianowany dowódcą wojsk w Paryżu. Następnego dnia Rada Starszych została przeniesiona do Saint-Cloud pod pretekstem zagrożenia jakobińskim spiskiem. osiemnastego Brumaire, dziewiątego listopada, Bonaparte przekonany do sali obrad w Saint-Cloud na czele kolumny grenadierów to, co wydarzyło się następnie, było farsa, która na zawsze zmieniła przebieg historii europejskiej. Napoleon, zwykle zimny i kalkulujący, stracił panowanie nad sobą pod gradem pytań deputowanych. Zaczął mówić o Rzymie, o Cezarze, o konieczności silnej władzy. Jego przemowa była chaotyczna i mało przekonująca.
Ale jego brat Lucien Bonaparte, przewodniczący Rady Pięciuset, uratował sytuację genialnym kłamstwem. Wybiegł z sali krzycząc, że deputowani zaatakowali generała Bonapartego sztyletem. Grenadierzy, przekonani, że ich ukochany dowódca jest w śmiertelnym niebezpieczeństwie, wkroczyli do sali z bagnetami. Deputowani uciekli przez okna, dyrektoriat przestał istnieć. Konsulat się narodził, a trzydziestoletni Napoleon Bonaparte stał się de facto władcą Francji. Konsul, artysta władzy doskonali. Swoje rzemiosło pierwszym aktem Napoleona jako pierwszego konsula była pacyfikacja Francji. Kraj był rozdarty przez dziesięć lat rewolucyjnego chaosu. Jakobini nienawidzili rojalista, republikanie walczyli z katolikami, rewolucjoniści mordowali emigrantów, a emigranci spiskowali z Austrią przeciwko własnej ojczyźnie. Napoleon wprowadził politykę pojednania, która była równocześnie cynicznie kalkulacją i rzeczywistą próbą uleczenia francuskiej duszy narodowej. Amnestia dla emigrantów, którzy nie wzięli udziału w działaniach zbrojnych przeciwko Francji. Konkordat z Kościołem katolickim, który przywrócił religijną harmonię. Włączenie wszystkich zdolnych ludzi, niezależnie od ich politycznej przeszłości, do administracji konsularnej. Ale prawdziwym masterpisem napoleońskiego systemu był Kodeks Napoleona, zbiór praw cywilnych, który zrewolucjonizował europejski system prawny. Napoleon osobiście uczestniczył w ponad połowie stu dwóch sesji Rady Stanu, które przygotowywały kodeks. Jego praktyczny umysł, zahartowany na polach bitew, potrafił przetnąć prawnicze subtelności i dojść do sedna problemów ludzkich. Kodeks proklamował równość wobec prawa, świeckość państwa, nietykalność własności prywatnej i świecką definicję małżeństwa. Ale równocześnie umacniał patriarchalną strukturę rodziny i ograniczał prawa kobiet. Napoleon, który kochał Josephine z romantyczną pasją, w prawodawstwie był bezwzględnym realistą. Kobiety powinny być nieśmiertelne i nieruchome jak chrześcijańskie męczennice. Tymczasem na polach bitew Napoleon kontynuował swoją lekcję strategicznego geniuszu. Kampania przeciwko drugiej koalicji był arcydziełem militarnego planowania. Przejście przez Wielki Świętego Bernarda, bitwa pod Marengo, gdzie Napoleon przekształcił pewną klęskę w błyskotliwe zwycięstwo. Każdy z tych epizodów umacniał jego legendę niepokonalnego wodza. Europa zaczęła się przyzwyczajać do dziwnego fenomenu człowieka, który wygrywał wszystkie bitwy. Cesarz, metamorfoza republikanina, w monarchę drugiego grudnia tysiąc osiemset czwartego roku w katedrze Notre Dame w Paryżu odbyła się ceremonia, która symbolicznie zamknęła epokę rewolucyjną i otworzyła erę napoleońską. Napoleon Bonaparte, potomek włoskich chłopów, koronował się na cesarza Francuzów w obecności papieża Piusa siódmego. Gest, którym Napoleon wziął koronę z rąk papieża i sam włożył ją na głowę, był przemyślaną teatralną metaforą.
Symbolizował, że jego władza nie pochodzała od Boga, jak u królów z Bożej łaski, ani od ludu, jak w republikańskiej teorii, ale od niego samego, od jego geniuszu, jego woli, jego zdolności do metamorfozy chaosu w porządek. Josephine została ukoronowana na cesarzową, ale związek był już mocno naprężony. Napoleon wciąż jej kochał, ale coraz bardziej praktycznie myślał o dynastii, o potrzebie dziedzica, który kontynuowałby jego dzieło. Josephine w wieku czterdziestu dwóch lat prawdopodobnie nie mogła już urodzić mu syna. Imperium napoleońskie rozciągało się już od Hiszpanii po Polskę. Trzecia koalicja, Austria, Rosja, Wielka Brytania, przygotowywała ostateczny atak na francuskie hegemony. Napoleon odpowiedział kampanią, która przeszła do historii jako przykład strategicznego perfekcjonizmu. Austerlitz. drugiego grudnia tysiąc osiemset piątego roku, w pierwszą rocznicę swojej koronacji, Napoleon rozbił spojone armie austriackie i rosyjskie w bitwie, która została nazwana Bitwą Trzech Cesarzy. Słońce Austerlitz, błyszczące przez mgłę, oświetlające francuskie bagnet ładujące na rozbitego wroga, stało się symbolem napoleońskiego triumfu. Cesarz Franciszek drugi austriacki i cesarz Aleksander Pierwszy rosyjski, dwaj przedstawiciele najstarszych dynastii europejskich, musieli prosić o audiencję plebejskiego uzurpatora z Korsyki. Europa feudalna kładła się przed Europą napoleońska. Apogeum. Człowiek, który przemienił kontynent lata tysiąc osiemset piąty do tysiąc osiemset siódmego, były apogeum napoleońskiej potęgi. Jena i Auerstedt w jednym dniu zniszczyły pruską potęgę militarną. Eylau i Friedland złamały rosyjskie marzenia o European hegemonii. Traktat w Tylży przemienił mapę Europy zgodnie z napoleońską wizją. Napoleon nie był tylko konkweradorem, był architektem nowego porządku europejskiego. Konfederacja Reńska zastąpiła średniowieczne święte cesarstwo rzymskie narodu niemieckiego. Księstwo Warszawskie dało nadzieję milionom Polaków. Królestwo Italskie, Królestwo Neapolu, Królestwo Westfalii, satelickie państwa kierowane przez członków rodziny Bonaparte tworzyły system, którego centrum grawitacyjne znajdowało się w Tuileries. Ale true geniuszem Napoleona nie były tylko zwycięstwa militarnie. Był nim system administracyjny, który eksportował francuskie osiągnięcia cywilizacyjne do całej Europy. Wszędzie, gdzie dotarły francuskie armie, wprowadzano kodeks Napoleona, znoszono feudalizm, emancypowano Żydów, budowano drogi i szkoły. Napoleon Creative, nowy typ państwa, meritokrację, gdzie talent był ważniejszy niż urodzenie. Sam będąc człowiekiem, który wszedł z marginesu społecznego na szczyt władzy, stworzył system, w którym każdy żołnierz francuskiej armii nosił w swoim plecaku buławę marszałkowską. Mojeje prawdziwe sława, mawiał Cezar, to nie czterdzieści wygranych bitew. Waterloo zamarze wspomnienie o tylu zwycięstwach, ale co nic nie zniszczy, co pozostanie nieśmiertelne, to mój kodeks cywilny. Blokada, wojna ekonomiczna przeciwko morzu Wielka Brytania pozostawała jedynym niepokonywalnym wrogiem Napoleona.
Royal Navy dominowała na morzach, czy